Udając kobietę, liczą na randkę z chłopakiem, więc musisz po prostu robić randki gejów.
Mhm. A długo nad tym myślałeś?
<clears throat> To ostatnie dwadzieścia pięć sekund.
Mhm. No dobra. To, to rzucę ci jednego geja i sobie z nim pogadasz, czekaj. A i wyszedł, kurwa, jak mu rzuciłem chętnego. Ja pierdolę.
<clears throat> Hejka!
Spoko, zaraz ci kogoś znajdę, nie, nie martw się. Dam ci drugiego, co udaje kobietę. Masz, pogadajcie sobie.
Cię dojedzie, kurwa się.
Hejka, misiu.
Mhm.
Dawaj na solo.
Kotku.
Pierdolej.
Olek, ile ty masz lat? Słuchaj, słuchaj Olek, jak oglądasz Nitra, to oglądaj Nitra.
Take one, take one, mam, mam żart.
Ale żartem jest to, że wchodzisz tutaj, masz siedem lat, jesteś widzem Sergiusza i zgubiłeś się w internecie. I rzucasz mięsem jako siedmioletnie dziecko.
Take one, Kosakowski cię dojedzie. Na Prime M M A.
Mhm.
Fenomenal, fenomenalnie.
Ogólnie jestem kurwa szczerze zażenowany, nie? Tak, nie no serio, to jest straszne. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, wy wszyscy widzowie, którzy macie pozmieniane niki, to nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, że zupełnie poważnie ja wasze niki widzę. Na przykład Marcelina dwadzieścia jeden, klikam sobie w tym momencie w zbanuj i widzę, że poprzedni twój nick był inny. No Marcelina akurat nie widzę. Czy Marcelina dopiero doszedł na ten, na Discorda. Mamy Justynę szesnaście, zobaczmy. O, miał nick Coins. Kurwa, no masz bana za sam nick poprzedni. Mamy kolejnego bezbeka, czekaj, zobaczmy jakieś kurwa bezbeków. A, tu jest jakaś prawdziwa kobieta chyba, albo potrafi fejki robić. O! Jak kurwa dwóch zjebów dostało bana, to nagle powychodzili fejki. O proszę! Jak się obsrali szybko. Ja pierdolę, jakie cipy! Niesamowite.
Adrian przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Rafciu, pogódź się z tym. To jest reprezentacja twoich widzów.
Znaczy no, tak zupełnie poważnie, żarty żartami, ale problem polega na tym, że większość widzów, większość widzów, znacząca większość widzów jest pełnoletnia.
Coś gdzieś zrobiłeś nie tak.
Ale jak się przydarza taka sytuacja, to niestety, no kurwa, ja powiem tak, szczerze, to zupełnie poważnie.
Cox przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Haha Rafciu, a tak mówiłeś, że twoi fanbase to ludzie w przedziale tysiąc siedemset dwadzieścia lata, większość z tych widzów nawet czternaście nie ma skończone.
No nie, no jeden był dzieciakiem, ale nie jest to ważne.
Jeszcze nie powiesz, że to nie twoi widzowie, bo nawet słuchaja tego co ty na Spotify.
Jeden był dzieciakiem, ale tak, powiem tak w ten, w ten sposób, zupełnie poważnie. Gdybym ja miał wybór, gdybym ja miał wybór i mógłbym sprawić, że wszyscy widzowie, którzy mają poniżej czternastu lat, dostają perma i nie mogą mnie nawet oglądać, to szczerze walnąłbym im perma. Jestem jak Eripe, który w kawałkach rapował, jak jesteś dzieciakiem, to wypierdalaj. Bo ja uważam, że content, który tworzę, nie jest przeznaczony dla dzieci. I nie chciałbym, żeby dzieci mnie oglądały. Jak ktoś ma piętnaście plus, to spoko, niech sobie ogląda. Natomiast każdy poniżej czternastego roku życia powinien dostać permabana. Natomiast nie da się tego zrobić. Nie da się, niestety. Zajebista logika, stary. No ale no nie, no przynajmniej jestem szczery, no nie wiem, no ja nie mam problemu z tym, jak jakiś influencer ma y, content skierowany do, do dzieci, ale ja nie chcę i tyle.
X przesyła trzy złote. Ferie mają województwa dolnośląskie, mazowieckie, opolskie, zachodniopomorskie, więc i więcej dzieci dziś na czacie.
Niestety. Dobra, albo zrobiłeś dobrego fejka, albo znaleźliśmy prawdziwą kobietę.
Koleżanka lubi i mówi do mnie tatuażyk, tatuażyk, tatuażyk. Zobaczysz.
Ale to zupełnie poważnie, kurwa, patrz, patrz, hipotetycznie chcesz wejść i chcesz pogadać, nie? No bo ktoś może chcieć wejść pogadać.
Komórczak przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Ktokolwiek.
Rafał, przepraszam, ale czemu permban od razu? Może nie grzeszę inteligencją, ale mam dwadzieścia jeden lat. Proszę o unbana i obiecam, że się zreflektuję.
Nie, jesteś jebanym bezbekiem, nie ma dla ciebie miejsca na, na tym Discordzie niestety. Yy, patrz, ktoś chce za zagadać powiedzmy, nie? Ustawił sobie fake nick, yy, chce zagadać. Spoko. Jak wejdzie i powie coś kurwa ciekawego, coś interesującego, coś co może sprawić, że masz ochotę z taką osobą zamienić słowo, to jest to, jest to w porządku. Jest to w porządku. Ale jak ktoś wchodzi po to, żeby puścić muzykę, albo po to, żeby powiedzieć siema, nazywam się Ada, to jest spierdoliną umysłową, tak szczerze. Tak szczerze, to jest spierdoliną umysłową, no. Bo to... To jest najbardziej, kurwa, zmarnowanie własnych pięciu minut w życiu. Czy na, bo no tyle siedzisz na Discordzie i czekasz, aż ktoś cię wrzuci. To naprawdę, to trzeba być, to trzeba być naprawdę ostrym przykrusem. I to jest właśnie, bo ja kiedyś miałem taki pomysł, żeby zrobić sobie streama, na którym mamy y, jakąś poga po, po, pogadankę z widzami, no bo na co dzień sobie, na co dzień sobie gadamy na czacie i powiedziałem sobie, pomyślałem sobie, kurwa, a może by zrobić jakiegoś takiego live'a, gdzie siedzę i z widzami rozmawiam, ale to mnie po prostu utwierdza w przekonaniu, że to jest bez sensu. No to jest kurwa bez sensu. Tyle ludzi wchodzi i takie głupoty pierdoli i tak marnuje kurwa jakąkolwiek predyspozycję, żeby cokolwiek powiedzieć, że że to się kurwa, że to się odechciewa, nie? No. To coś przeniosłem, ale nie wiem co, chyba donaty, dobra, naprawiłem.